Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Wojna na Ukrainie. Ale nim zacznę raport wojenny, mam do Was wielką prośbę. Bardzo wielką. Nie, nie, nie pragnę, żebyście wpłacali, czy ewentualnie, ale prześlijcie chociaż wiadomość dalej. Niech więcej ludzi dowie się o to, o co Was proszę. W mojej miejscowości jest małe dziecko, ośmiomiesięczny niemowlak, który choruje na rdzeniowy zanik mięśni, czyli S M A typu jeden. Zostało mu trzy miesiące na to, żeby uzbierać kwotę około trzech miesięcy, gdyż lek, który potrzebuje, jest bardzo drogi, a nie ma refundacji, bo dziecko przekroczyło już sześć miesięcy. Lek działa do trzynastu i pół kilograma, dlatego zostało nam bardzo mało czasu. I proszę Was bardzo, abyście wsparli akcję, która jest naprawdę legalna. Link do zbiórki znajdziecie. Wszystkie dane, które potrzebujecie, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza, też znajdziecie pod filmem. Bardzo, bardzo Was proszę, abyście przekazali tą wiadomość i spróbowali uratować małego Oliwiera w mojej miejscowości. Bardzo Was proszę, a my przechodzimy do raportu wojennego z dni od jedenastego września do trzynastego września i zaczniemy oczywiście od odcinka charkowskiego. Na odcinku charkowskim, tak jak ostatnio już mówiłem, rozpoczęła się ofensywa z rejonu słobożańskiego, która miała na celu wejść na tyły zgrupowania pod Izium, przecięcie wszystkich dróg zaopatrzeniowych z północy od strony Kupiańska, który był wielką, wielkim centrum logistycznym. Były tutaj dwie linie kolejowe od Wołczańska, Białgorodu oraz miejscowości Wałujki. I ta miejscowość Kupiańsk miała strategiczne znaczenie dla Izium. Jak ostatnio mówiłem, ofensywa rozwinęła się bardzo dobrze. Strona ukraińska była zaskoczona tym, co się stało, tym, jaki sukces osiągnęła. Powiedzmy sobie szczerze, ten sukces byłby większy, gdyby udało się domknąć to okrążenie. Oczywiście ja sobie puszczę tą animację nową, bo ona zawiera cały odcinek charkowski na północy oraz rejon iziumski. Może nie będę ruszał, żeby wam tutaj nie przeszkadzała tabelka z osią czasu. Słuchajcie, to zgrupowanie uderzeniowe dotarło do Kupiańska, tak jak ostatnio mówiłem, przerwało linie komunikacyjne i zaopatrzeniowe i zbliżyło się bardzo szybko do Izium, w którym były wojska rosyjskie. Te wojska rosyjskie, dowództwo rosyjskie w ogóle działało nieudolnie, bez jakiegoś większego planu. Wojska, to mówi się, że wojska w rejonie Izium, teraz sobie zatrzymajmy. Mówi się, że wojska w rejonie Izium, no, nie mamy możliwości tego przenieść, a szkoda, bo nie mogę też przybliżyć. Wojska w rejonie Izium zostały, tak mówią wszyscy, porzucone przez dowództwo. Uciekły dowództwa trzech dywizji, trzeciej dywizji zmotoryzowanej, drugiej dywizji tamańskiej, dywizji zmechanizowanej oraz czwartej dywizji kantemirowskiej elitarnej. Wszystkie wchodziły w skład pierwszej elitarnej armii pancernej, która została w sumie kilka lat temu odtworzona. Miała być grotem uderzeniowych sił Federacji Rosyjskiej. Dziś wiemy, że żołnierze, porzucając bardzo dużo sprzętu bojowego, czołgów, transporterów, artylerii samobieżnej, no to wszystko w większości zostało w rejonie Izium. Uratowali się żołnierze. Część dostała się jednak do niewoli. Szacunki mówią o około siedmiu tysiącach podczas całej operacji wziętych do niewoli. Podobno, a ewentualnie mogą to być straty ogól-, ogólne, czyli zabici, ranni, zaginieni i wzięci do niewoli. I tak by bardziej by to pasowało. Natomiast wiemy, że oprócz tego sukcesu w rejonie Izium, że strona ukraińska zaatakowała dwunastego i zdobyła Światohirsk, gdzie, jak mówił szef Donieckiej Republiki, w natarciu miasto zostało opanowane przez polskich najemników. Widziałem filmik ze szarży, kawalerzystów, czołgów i polskich helikopterów, na, prawdopodobnie bardzo fajnie to wyglądało, więc to pewnie ci najemnicy byli. W każdym razie, no, nie ma co narzekać, gdyż całe to zgrupowanie w rejonie Izium było wielkim zagrożeniem w sumie i pewnie py- zadacie pytanie, no ale dlaczego tak się stało, że nie udało się tego okrążyć? Z południa nacierały wojska wojska ukraińskie jednak nie, nie miały na tyle siły, a po drugie ten teren strona rosyjska też umacniała od strony południowej, o ile od strony północnej czuła się pewnie i pewnie nie zdążyła nic więcej inżynieryjnego przygotować, to na południu na pewno pola choćby minowe były położone, więc strona ukraińska pewnie miała problemy. Wiemy też, że strona rosyjska, wycofując oddziały, stawiała opór i były oddziały osłony, więc nie był to taki paniczny odwrót, jakby ktoś chciał. Owszem, jest, są materiały z przeprawy w rejonie miejscowości Oskił, gdzie obok zniszczonego mostu powstała przeprawa usypana, więc tutaj, czy pontonowa, dla mnie to była usypana z tego co widziałem. Natomiast wiemy też, że pewne rejony przepraw były pod ogniem artylerii ukraińskiej. Jednak są też dowody na to, że jednak część tych pojazdów udało się zniszczyć stronie ukraińskiej. Natomiast pewna część żołnierzy na kamazach, nawet mówiło się, że to ciężar, około stu ciężarówek Kamaz przetransportowało żołnierzy, czy po prostu wycofali się za tą rzekę Oskil, Oskoł, bo tak powinno ona brzmieć. W każdym bądź razie wiemy, że na odcinku południowym ta ofensywa zakończyła się całkowitym sukcesem. Ale żeby było mało, wiemy, że strona ukraińska też nacierała na kierunku północnym, nie zatrzymywała się. Tutaj były słabe oddziały sto czterdziestej czwartej Dywizji Zmotoryzowanej Gwardii i te oddziały nie były w stanie zatrzymać tutaj wzmocnione czternastą Brygadą Zmechanizowaną. Były tam jeszcze oddziały Azow Charków, dokładnie Azow Charków, i te siły nacierały na północ. dwunastego, jak widzicie na mapie, na animacji, jedenastego teren zajęty, dwunastego oddziały ukraińskie weszły do Wielkiego Burłaka oraz do Wołczańska. To był moment, w którym strona rosyjska doszła do wniosku, że nie jest w stanie, nie jest w stanie kontynuować ataków na Charków, czy próbować, czy nawet myśleć o tym, skoro załamał się jej front na tak szerokim odcinku. Jednostki sto czterdziestej czwartej Dywizji wycofały się za granicę, tak samo jak jednostki większości jednostek północ, na, na północ od Charkowa. Wiemy, że bardzo szybko została zdobyta, czy zajęta nawet bez walki Kozacza Łapań, Wołczańsk, tak jak wspomniałem. Natomiast wiemy, że te siły rosyjskie wycofały się za granicę państwową, a strona ukraińska nie przekroczyła tej granicy. Są filmiki, gdzie wojska dotarły do granicy, stawiły z powrotem słupy graniczne Zamknęła szlabany na drogach i dała stop. I wiemy na ten moment, że tak wygląda prawdopodobnie cały ten północny rejon tutaj obwodu charkowskiego jest pod kontrolą. Ja go nie zaznaczyłem dzisiaj jako trzynastego, dlatego że pewnie gdzieś jeszcze ta linia frontu jest, ale przyjmuje się, że strona rosyjska wycofała się z całego północnego obwodu charkowskiego, więc tutaj możemy przyjąć, że granica jest na rzece Oskil Oskoł. I trzeba sobie powiedzieć szczerze jeszcze jedną rzecz. Ukraińskie uderzenie z rejonu Bałaklai było nie tylko sukcesem, który miał przede wszystkim zmusić stronę rosyjską do odwrotu spod Izium. Dowództwo ukraińskie nie, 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 na pewno nie liczyło się z tym, że strona, że ta ofensywa, to działanie powoduje wycofanie się wojsk rosyjskich z rejonu na północ od Charkowa. Co to oznacza dla strony rosyjskiej? Dla strony rosyjskiej jest to klęska, dosłowna klęska, dlatego że na ten moment przez sześć miesięcy szturmowania pozycji, prób zajęcia Charkowa, próby te przez te wszystkie miesiące zakończyły się niepowodzeniem, a teraz wojska rosyjskie zostały zmuszone do opuszczenia północnej, północnej części obwodu charkowskiego i nadzieje na zdobycie miasta prysły. Przynajmniej na ten moment nie ma takiej możliwości, żeby strona rosyjska myślała o ataku w kierunku Charkowa. Charków jako drugie miasto Ukrainy zostało zabezpieczone, a Rosjanie ponieśli tutaj klęskę taką jak pod Kijowem, pod Sumami, pod Czernichowem. I jest to kolejna klęska, która może mieć wpływ na to, jak wojna się potoczy. Ja nie mówię, że wojna będzie wielkim zwycięstwem Ukrainy, bo tego nikt z nas nie wie i nie wie, jak zachowa się, zachowa się Rosja. Możemy tylko przypuszczać, że dla Rosji to też jest wstrząs i w sumie, jak mówił na briefingu Ministerstwa Obrony, planowy odwrót w rozproszeniu, czyli w tym wypadku odwrót wojsk rosyjskich na wschód, aby zabezpieczyć obwód doniecki, tak naprawdę jest wielką ściemą. Tyle powiem językiem potocznym, że jest to po prostu kłamstwo. Rosjanie nie byli w stanie zatrzymać tej ofensywy, która była dla nich wielkim zaskoczeniem. Ta ofensywa pokazała braki, ogromne braki, jakie ma armia rosyjska w wyposażeniu, w skali dowodzenia, w rozpoznaniu, nieumiejętności rozpoznania pola walki, nieumiejętności wykorzystania lotnictwa. Braki, które naprawdę obnażają siłę rosyjskiej armii. I nie jestem tu po to, żeby to krytykować, tylko żeby wypunktować to, co wypunktowała Ukraina.
Ja rozumiem, że Ukraina ma możliwości wywiadu, dostaje informacje z NATO czy ze Stanów Zjednoczonych i jest w lepszej sytuacji niż Rosja. Ale pamiętajmy, że to Rosja jest agresorem, nie Ukraina. I śmieszy mnie informacja, gdzie na forum O N Z-u przedstawiciel Rosji żąda zwrotu sprzętu, który został zostawiony. Ja się pytam, jakiego sprzętu? Przecież ten sprzęt to jest sprzęt zdobywców, który znajduje się na ukraińskiej ziemi. Ale przejdźmy z polityki. Nie po to tutaj tworzymy raport wojenny, żeby dyskutować o polityce. Polityka, mówi się, przyjmuje się, przepraszam, że wojna jest następstwem polityki. Jak widać, w tym wypadku operacja specjalna, bo tak jest nazywana w Rosji, i za zmianę i nazwanie tego wojną grozi piętnaście lat. Słuchajcie, sukces, jednym słowem, jest dzisiaj informacja, podał ją Tomasz, gdzie ukraińskie dowództwo poinformowało o zdobytym sprzęcie w rejonie izjumskim. Jest, i, i powiem wam szczerze, jest to naprawdę bardzo duża ilość tego sprzętu, jaki został zdobyty, pozostawiony przez żołnierzy rosyjskich, którzy w tym momencie ratowali się przed niewolą, ratowali swoje życie i myślę, że naprawdę to morale tych żołnierzy jest niskie, a problem przywrócenia gotowości bojowej w takich jednostkach, które straciły większość sprzętu albo całkowicie, no potrwa, potrwa i jeszcze raz potrwa. To nie jest tak, że Rosja sobie stryknie i wyciągnie sobie dwieście nowych czołgów, bo te czołgi trzeba przygotować, a oddziały z niskim morale, no są nic nie warte i dobrze o tym wiemy. Słuchajcie, przejdźmy sobie na odcinek doniecki, a dokładnie łuku Dońca, bo mamy też tutaj informacje o walkach o Łymań, gdzie strona, gdzie o to miasto walczyło, walczą już od kilku dni jednej i drugiej siły. Wiemy, że Światohirsk został zdobyty, tak jak poinformowałem. Niedokładnie, nie wiemy dokładnie, jakie wojska są jeszcze na tyle sprawne, żeby zatrzymywać. Wiemy, że tutaj ługańskie jednostki z jakieś, jakimiś elementami donieckimi walczą w Łymaniu. Oskarżają dowództwo rosyjskie o pozostawienie ich w sumie na pastwę losu, gdyż miasto oskrzydlane od północy i od południa. Wiemy też na dzień dzisiejszy, że trzynastego nie mamy jeszcze stuprocentowego tej stuprocentowej pewności, ale jest taka informacja, że siły ukraińskie sforsowały Donieck w rejonie Biłochoriwki i kierują się na Kreminę i Dibrownę. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że zgadza się to z informacjami potwierdzonymi wizualnie, że strona ukraińska sforsowała linię rzeki Oskoł W miejscowości Sękowe jest tam informacja o tym, że podejrzewam, że jeszcze w kilku innych miejscach ta obrona rosyjska, która tutaj nie jest taka trwała, no może się zawalić i strona rosyjska próbowała utworzyć linię obrony na rzece Oskoł. Jednak tutaj no, może być problem, jeżeli będą Ukraińcy od południa nacierać, żeby zrolować tą obronę i wtedy będą zmuszeni do wycofania się jeszcze dalej na wschód. W sumie dzisiaj informacja też y, ze strony, ze strony Stanów Zjednoczonych, którzy powiedzieli na briefingu, że jest to dopiero początek ukraińskich ofensyw. Więc pytanie brzmi, gdzie one będą? No i pewnie będzie wyzwanie dla mnie, żeby malować nowe i robić <laughs> animacje nowych ofensyw czy nowych działań jednej i drugiej strony ewentualnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o łuk doniecki i rejon Siewiersk-Bachmut, przejdźmy na nową mapę. Może ona nie jest nowa, bo tak szczerze mówiąc tutaj, no powiedzmy, nie zmieniłem dwóch rzeczy na tej mapie, w sumie bardzo Was przepraszam, bo prawdopodobnie te dwie jednostki, siódma i druga brygada, walczą w Łymaniu. Natomiast wiemy też, że no, jest ta przeprawa w rejonie Biłochoriwki, chociaż sama Biłochoriwka była atakowana, jak i Hrychoriwka. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe odcinki, mamy wprowadzenie na linii frontu znowu oddziałów czwartej Brygady Szybkiego Reagowania Gwardii Narodowej. Natomiast tutaj no, trwają dalsze ataki, w sumie troszkę dziwne, w rejonie Sołedaru, Jakowliwki i Bachmutu szczególnie. No, jesteśmy troszeczkę zdziwieni, bo generalnie no, strona ukraińska przejęła inicjatywę na froncie i to jednak ona jest teraz stroną atakującą, więc zobaczymy, jak się to będzie rozwijało. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek na południe od Bachmutu, trwały tam bardzo ciężkie walki. Mamy informację, że tego szóstego pułku kozackiego już tutaj nie ma. Prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent, ja go jeszcze zostawiłem, bo nie mam stuprocentowej pewności. Walczy w rejonie Łymania. Więc jak widzimy, przetasowania pewne są. Natomiast strona rosyjska atakowała Zajcewe, Wesołą Dolinę. Na kierunku Bachmutu znowu jakiś oddział się tam przerwał, został zniszczony w walkach w wyniku kontrataków ukraińskich. Kodema nadal jest w, w posiadaniu czy w zasięgu strony rosyjskiej, gdyż obrońcy walczą na wzgórzach, nie są w mieście, więc tutaj nie ma informacji na temat tego, żeby strona rosyjska uzyskała jakiekolwiek powodzenia na tym odcinku frontu. Przejdźmy na linię A T O. Na linii A T O nadal trwają ataki wojsk donieckiej i rosyjskiej armii, które atakowały miejscowość, miejscowość Kamianka, Awdiwka, Opytne, Wodinkę, miejscowość Piski, czyli nadal znajduje się północno-zachodnia część tej miejscowości znajduje się w rękach ukraińskich. Mamy też ataki na Marinkę oraz Nowomichaiwkę, gdzie te ataki nie zakończyły się sukcesami strony rosyjskiej oraz pseudorepublik. Mamy informacje o atakach artylerii ukraińskiej na cele w Doniecku. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Na odcinku zaporowskim jest cisza. Nie ma walk, przynajmniej o których informują źródła. Mamy oczywiście informacje o strzałach artyleryjskich z jednej i z drugiej strony. Natomiast coraz więcej informacji ze strony rosyjskiej, informacje, które stwierdzają, że Ukraina przenosi ciężki sprzęt na ten odcinek frontu. I ciekaw jestem, ostatnio informowali, że jest duża koncentracja sił ukraińskich w rejonie Wułchodara. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo generalnie możemy tutaj nacierać na trzech kierunkach. Wołnowacha, Wołnowacha, Mariupol. Możemy uderzać na kierunku środkowym, w kierunku Berediańska, oczywiście także na odcinek Tokmak, Melitopol. I ciekaw jestem na wasze opinie, czy tu będzie kolejny front ofensywny, czy to w tym rejonie będziemy znowu mówić o jakiejś ofensywie, o działaniach ofensywnych. Jestem bardzo ciekaw, bo nie ma, naprawdę nie ma żadnych większych informacji, jeżeli chodzi o odcinek zaporowski. Oprócz tego, że trzynastego informacja o wybuchach w miejscowości Melitopol, zamachu na kobietę rektora uniwersytetu. Nie jestem do końca pewny, czy Melitopol, która została ciężko ranna przez wybuch miny pułapki. Ochroniarz został rosyjski zabity. Natomiast no, ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało. I tam, i tam bardzo, bardzo dziękuję za wsparcie i donata dla kanału. Wykorzystamy to dla widzów. Będziemy znowu myśleć o jakichś niespodziankach. Bardzo dziękuję. Wracając do raportu, przejdźmy jeszcze na odcinek. Na odcinku charkowskim mamy dalej mgłę, czy można powiedzieć mgłę wojny. Mamy ograniczone możliwości informacyjne. Znowu ten odcinek, oprócz tego, że wiemy, że, że trwają tutaj szczególnie walki Znaczy walki na pewno są, bo, bo o tym też coś tam przelatuje i, i dowiadujemy się o walkach. Wiemy, że strona rosyjska kontynuowała tutaj ataki na skrzydła tego włamania w rejonie Dawidowego Brodu, na Bezimienne oraz Kastromkę, bez sukcesu. Wiemy, że uderzali Rosjanie też na Lubomiriwkę bez sukcesów. Natomiast y, mamy informacje niepotwierdzone, że strona rosyjska mm, broni się w rejonie Stanisławowa i Tominy Bałki, że strona ukraińska zdobyła Oleksandriwkę i kieruje się właśnie w stronę Tominy Bałki. Nie mamy na to potwierdzenia. Ja mapy nie zmieniam. Dopóki nie będę miał potwierdzenia, nie zmieniam. Wiecie już, jaki jestem. Muszę, nie dlatego, że nie wierzę, ale przedstawiając wam pewne dokumenty czy pewne rzeczy, zawsze staram się opierać na w rzeczach wizualnych, bo to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli chodzi o północną część, nie mam żadnych informacji z tego rejonu, nie mam zielonego pojęcia, co, co tutaj może być. Wiem, że była informacja, podawał ją Jarosław Wolski, że strona rosyjska wycofała się bliżej Chersonia, żeby znaleźć się pod parasolem swojej artylerii, która tutaj jest na, no, że tak powiem, południowym brzegu Dniepru, w zasięgu amunicji. Natomiast czy to jest prawdą? Nie mam potwierdzenia. Nie wiem, jeżeli pan Jarosław Wolski ma potwierdzenie, to może mi też udostępni, może być przez tweeta. Wiemy, że jest problem z morale obrońców Snikirówki. No, oni tutaj odpierają bardzo zaciekłe ataki wojsk ukraińskich, ponosząc oczywiście straty. I z tego, co informował major Fischer, no, morale tutaj jest bardzo niskie, tak samo jak jednostek, jak jednostek Donieckiej Republiki, która wspiera ten odcinek w rejonie Kysyliwki. Wiemy też, tutaj były informacje o upadku morale, natomiast nie ma na to dowodów, nie ma na to potwierdzeń oprócz artykułów, które się pojawiają, więc y, czy tak jest naprawdę, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Wybaczcie, ale naprawdę Arturowi zawsze muszę, nie muszę, chcę bardzo podziękować, bo to nie jest jego pierwszy donate. Artur, bardzo, bardzo Ci dziękuję za donate'a. Naprawdę wspierasz ten kanał bardzo aktywnie i za to Ci bardzo dziękuję jeszcze raz publicznie. Jeżeli chodzi o sytuację, mamy dynamikę, mamy informacje o walkach, jak one będą przebiegać, nie wiem, nie potrafię Wam odpowiedzieć. Mam nadzieję, że pójdzie w dobrym kierunku. Wiemy, że pojawiło się pismo w Rosji, może nie tyle deputowanych, co samorządowców osiemnastu bodajże regionów o dymisję czy ustąpienie Władimira. Czy to jest prawdziwe pismo? Wiecie, pojawiało się już sporo fejkowych pism, więc tutaj pytanie, jak zniosą porażki na froncie, bo ta porażka przypomina mi trochę taką porażkę sierpniową z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Oczywiście nie mówimy tutaj o cudzie, znaczy mam na myśli cud nad Wisłą, ale dla Ukrainy to nie jest cud. Ale chodzi mi o taką bitwę, która wytrąciła kręgosłup, a bitwa nad Niemnem dobiła. Więc czy kolejna ofensywa dobije? Nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć. Bardzo możliwe, że tak, ale na to wszystko musimy poczekać. Pozdrawiam, trzymajcie się i pamiętajcie, mam jeszcze raz prośbę o Oliwiera. Poślijcie wiadomość dalej, może znajdą się chętni na wsparcie, na uzbieranie tej sumy dla niego. Bardzo Was proszę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.